Ach, jak dobrze wrócić z szkoły do domu. A co to jest? Nie, nie, nie. Jeszcze raz nie. Siemano, z tej strony ja, Tomekgames. I tak jak mówiłem i obiecywałem, Slenderman. No, dosyć, no nikt o niego nie prosił, ale pomyślałem sobie, że włączymy sobie coś nostalgicznego. A co ma nostalgię Slenderman? On był popularny. Nie, nie był wtedy popularny. Był on popularny w mniej więcej w 2015. Grałem kiedyś w tę grę, nie ukrywam, grałem, ale nic z niej nie pamiętam, ponieważ no, grałem w nią, jak miałem 6 lat. A to jest jakaś chińska podróba. Czemu nie zagram w oryginał? Bo Multi się tego bał.
Dobra, dobra, przepraszam!
Multi się tego bał, no to ja też pewnie nie będę. Więc zostawcie łapkę w górę i suba, a może nagram oryginalną część Slendermana, nawet na komputerze. A ja zaczynam. Jak widzicie, jestem już w grze i ta gra ma mega słabą grafikę, nawet łapa się nie rusza. Miejmy nadzieję, że spotkamy tutaj Slendera. I pamiętam, że było trzeba szukać jakichś kartek. No ale za bardzo nie ma, więc nie wiem. O. Spadają mi procenty. Tam jest jakieś światło, okej. SMS. Możecie sobie to przetłumaczyć. Ja wam zostawię, zróbcie sobie screena. I tu mamy... Nie wiem co, ale... Karnister. Aha, czyli potrzebujemy siekiery, aby to... A, czyli karnister pozwala nam naładować. Okej. To nie. Mamy klucz. Czyli radzę sobie karnister zostawić na później. O! Jezu! Odwracać się? Dobra.
Jezu, typie, to tak agresywnie. Tylko przechodzę. Nie jeszcze za jakimś dorosłym facetem w garniturze. To ja mogę otworzyć? O! Ta kłódka zniknęła w teksturze. I tu jest exit chyba. Siekiera. Ma siekierę. Ja sobie wezmę ten karnister. Szkoda, że nie mogę skakać. A to ja nie mogę? Nie, nie mogę. Niewidzialna ściana. Okej. To chodźmy rozwalić go. Skoro mamy taką możliwość. Miejmy nadzieję, że Slender się tu nie pojawi. Tylko. A jeżeli chcecie odcinek, gdzie komentuję Gplaya, gdzie się pojawił Slender, to dajcie znać. Okej, tak? To ja nie potrzebowałem siekiery do tego! Myślałem, że my to rozwalimy. SMS. Hi Johnny, I'm... Okej. Czyli gramy kimś o imieniu Johnny. Warto wiedzieć. 50%. Ja nie wiem, czy nie przeczekać sobie, aż to pójdzie. I chciałbym się też odwołać do filmu, jakim jest Slender. Oglądałem ten film. Ja wiem, z czym ja się mierzę. I chciałbym nadmienić, że ten film to jest totalny ściek. Nie, nie oglądajcie go. To jest tak złe, że aż okropne. Nie mam na myśli, że tak złe, że aż dobre. Nie, to jest okropne. Ten film nie jest straszny. Już FNAF był bardziej straszny. FNAF filmie był bardziej straszny. Bo tam był jeden jumpscare, którego się wystraszyłem. O, okej, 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 sorry. Czemu on ma dźwięk Siren Heada? Ten film nie jest dobry. Tam nic nie widać nawet. Clue. Okej. Miejmy... Ten Slender nie lubi się pokazywać za bardzo. Szczerze, myślę, że będę dał radę przez oryginał. Chociaż nie, multi się go bał. Ja nie wiem, czego mam się spodziewać. Tutaj? No nie tego. O, do tego.
Przyszedłem. Kolejny, kolejny. Kolejny klucz. To jest symulator kluczy. I może sobie też coś pogadamy o Slendermanie, bo ten film będzie trwał zbyt krótko. Ale tak jak mówiłem, film Slender to totalny ściek. Nie idźcie na to. Nie do tego. Ten film jest okropny. Slenderman miał 5 minut ekranowego. Do tego też nie. 5 minut dosłownie. Albo nawet mniej. Gnoju. Spadaj. Widzę, że im bardziej otwieram, to tym bardziej się uaktywnia. Więc do tego. Do tego. Kolejny klucz. Ja szczerze nie pamiętam z tego nic, ale no chyba dobrze mi idzie. Nie wiem. Może się zawrócę. Mamy bardzo mało, a tam widziałem chyba gdzieś karnister chyba. Tutaj gdzieś. Nie, tu jest wyjście. Tu jest... Nic. Mamy paręnaście procent. Jest kiepsko. Bardzo kiepsko. Tutaj nie. Nie. Wracam się. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. O! Widzę, widzę. Co jest? Myślałem, że będzie jumpscare. A to tak słabo? Dźwięki Siren Heada. Nie wiem, czy w tym momencie się tam naparzają, bo słyszę i Siren Heada, i Slendermana. No ale myślałem, że będzie jakiś... Okej, nie wiem, jak to się stało, ale chyba wykupiłem dodatkowe życie. To wykupiłem chyba, znaczy nie wykupiłem za reklamę. Ale się mieni, czyli chyba im dłużej daję sobie reklamę, tym bardziej będzie się mienić. Chyba. Nie wiem, ślepy jestem ogólnie. Byliśmy, to nie ma żadnej kropki. Minutę mamy, minutę!
Miejmy nadzieję, że żadnych reklam znowu nie będzie. Ten exit. Czy ja mogę iść do tego exitu? Nie. Z tego, co ja się pamiętam, że strasznie się bałem tej gry. Nie wiem czemu, ale się jej bałem. Przecież ona jest w ogóle nie straszna, no ale młody ja się wszystkiego bał. 20 sekund. To mi nie wróży za dobrze. Chyba. Nie do tego. Że do tego. 15 sekund. Do tego. No jest! Szybko! O, i kluczyk. No co tylko słuchać. A odnośnie tego filmu Slenderman, dosłownie tam była taka... Spadaj! Tam była o taka scena. Widzowie, jesteśmy w lesie o 3 nocy. Tak naprawdę to nie, po prostu włączyłem filtr. Słyszeliście to? Słyszeliście? Słyszeliście? Tam coś jest. Wcale, wcale nic nie ma, po prostu postrząsnę kamerą i coś tam niby będzie i nagle tyle w randomowym momencie. Więc, no. Więc to było dziwne. Okej. Exit. Wow! Cześć. Ale on mnie nie goni. O, tu wciąż? Serio? O kur... <laughs> Co ty robisz? On ty pozuje. On idzie jak Jezus. O. On tu już trochę... Kurna, ślepy zaułek. Guys, on idzie jak Jezus. O Jezu! Się wystraszyłem! Tu. Goni? Goni. Ale Slender, ja pierniczę. On znika. Co jest?
Co? Jak przegrałem? Jak? Nagle się odpalił? Idzie niczym Mojżesz? A, jeszcze raz. Widzowie, udało mi się znaleźć filmik z tej gry, gdzie ktoś ją przeszedł. Mi się niestety nie chciała włączyć z nieznanych mi powodów. Może to jakiś wirus. Nie wiem, ale mi się nie chciała osobiście włączyć. Co ciekawe, ona jest tylko w dwóch językach. <laughs> Więc chyba widać, jak mało <laughs> osób w to grało. Jeszcze sobie sprawdzimy opinię na Google Play. A my zobaczmy, jak wygląda końcówka. Tutaj ucieka. Okej. Nie? On nie wie, gdzie iść, on nie wie, gdzie iść. Czyli to nie jest błąd, tak jak było u mnie, po prostu faktycznie tak to jest. I czy u niego też będzie tak ten szum? Dawaj, jestem ciekaw. Czy... Nie, u niego nie było szumu. Nie wiem, może Slender mnie jakoś tam dogonił? A. Udało ci się uciec. A. Dziękujemy za grę. No okej, no to jak widzicie, nie było żadnej cutscenki czy coś. Ponoć też słyszałem, że to uniwersum Slendermana jest połączone z graniem, więc jeżeli chcecie, abym zagrał w kolejny horror, zostawcie łapkę w górę. Ja się jeszcze nie żegnam, bo musimy sprawdzić statystyki na Google Play, ile osób w to coś zagrało. <laughs> Więc widzimy się za chwilę. Zaznaczyć, że ta gra ma PG 12+. <laughs> Bombany są jeszcze straszniejsze niż to. A bombany mają 12+. <laughs> Co tu jest? O! 100 tysięcy pobranych. Opinie. Okej. Przeczytajmy. Slenderman. Slenderman poniósł porażkę.
Ja nie mogę. O, to jest jakiś żart. Żart. Ta gra ma nawet wyłączone opinie, bo ludzie ją tak zjechali. Ile to ma gwiazdek? Nawet nie pisze, ile to ma gwiazdek. O, to widać, że ta gra jest tak... Że ta gra jest taka zła. To coś. Widać jeszcze po tej grafice, jak to wygląda. Jeżeli chcecie, żebym zagrał na przykład w tą grę, to jest zarąbista grafika. To ma 4 gwiazdki. 4,5. Głównie piątki i ogólnie. Zostawcie łapkę w górę i suba. Tutaj macie ocenę tej gry według mnie. A my się widzimy w kolejnym odcinku w czwartek. Pozdro i zostawcie łapkę w górę i suba. Elo.